Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego na spotkaniu ze startupami. Witamy, panie prezydencie, nic nie pada. Nic nie pada. Szanowni państwo, proszę o zajmowanie miejsc. No jest tak, kampania to jest wielka podróż i zdarzają się w niej przygody, ale dla prezydenta Bronisława Komorowskiego i młodej polskiej przedsiębiorczości nie ma przeszkód. Zatem nasze spotkanie się odbędzie. Bardzo serdecznie proszę pana prezydenta o wprowadzenie, słowo wprowadzenia.
Proszę Państwa, proszę Państwa, po pierwsze chcę, chcę, chcę podzielić się moją obserwacją, że temat właśnie przedsiębiorczości ludzi młodych, w ogóle program programu dla młodych ludzi w Polsce, dobry start dla młodych, no jest tematem aktualnym, czyli inaczej się mówi gorącym, na tyle gorącym, że zadziałał też system gaśniczy. Ale myślę, że gdzie jak gdzie, ale w tym środowisku i w tej instytucji, no wszyscy mamy świadomość, że właśnie trzeba mieć odwagę w pokonywaniu przeszkód różnorakich, że się pojawiają bardzo różne przeszkody na drodze do sukcesu gospodarczego i sukcesu życiowego młodych ludzi. To czasami są przeszkody natury ekonomicznej, czasami organizacyjnej, czasami technicznej, jak tutaj przed chwilą miało miejsce, ale bardzo często są to przeszkody natury prawnej. Dlatego chciałem, korzystając z okazji, z jednej strony serdecznie podziękować i pogratulować aktywności państwa, która, jak wiem, wywodzi się z nurtu inkubatorów akademickich, prawda, przedsiębiorczości. Z drugiej strony chcę powiedzieć, że mam pełną świadomość, iż to jest ten odpowiedni moment na wykazanie się kolejny raz, raz przez Polskę tak zwaną mądrością etapu. Bo na każdym etapie rozwoju co innego jest mądrością, co innego jest sprawdzianem odpowiedzialności za Polskę, rozumianą nie kadencyjnie, nie wyborczo, tylko rozumianą w perspektywie, widzianą w perspektywie dłuższej niż jedna kadencja parlamentu czy jedna kadencja prezydenta. Dłuższej to znaczy w perspektywie tak naprawdę następnego pokolenia, co najmniej. I otóż mądrość etapu na samym początku zagospodarowania wolności, także wolności gospodarczej, przejawiała się w takim świadomym otwarciu na technologie ze świata wyżej rozwiniętego, no bo to była nasza jedyna szansa na uzyskanie nowej możliwości, no nie pozostania w tyle. Prawda? Okazało się, że potrafiliśmy tą mądrość etapu też wykorzystać w takich sprawach jak na przykład upowszechnienie szkolnictwa wyższego, jeśli chodzi o poziom edukacji społeczeństwa. Potrafiliśmy w wielu miejscach wykorzystać. Dzisiaj mądrość etapu mówi tyle, że trzeba stawiać na innowacyjność w taki sposób rozumianą i realizowaną, jak to jest realizowane i rozumiane w świecie wyżej rozwiniętym. Tym, który jeszcze gonimy, który powoli doganiamy, ale jeszcze musimy, tak powiem, zwiększyć wysiłek, a nie zmniejszyć.
Mądrość etapu oznacza tyle, że musimy zgodnie z procedurami, zgodnie z definicją innowacyjności, która funkcjonuje w Unii Europejskiej i daje dobre, widoczne gołym okiem efekty, no bo przecież wszyscy to widzą, że widać kraje, gdzie się żyje lepiej, gdzie się żyje mądrzej, gdzie się żyje bardziej zamożnie, gdzie jest większy rozwój, gdzie jest większa nowoczesność. No to wszyscy wiemy. No więc trzeba iść tą samą drogą, nie ma co wymyślać, yy, prawda, odkrywać Amerykę. Trzeba iść yy, europejską drogą, która zachęca zresztą do wysiłku na rzecz innowacyjności. To jest ten odpowiedni moment, również dlatego, że mamy w tej chwili przed sobą drugą wielką, ważną dla Polski perspektywę finansową Unii. Wiadomo, że albo można te pieniądze przejeść, albo można zainwestować w przyszłość. Jednym z, jednym ze źródeł y, lepszej przyszłości, w moim przekonaniu, muszą być inwestycje w innowacyjność. Można je rozumieć na różne sposoby. Ja nie będę, pewnie Państwo będziecie mówili o tych sprawach, ale ja chciałem się skoncentrować na, na, na własnym projekcie ustawy, która już jest w Sejmie, na rzecz której trzeba oddziaływać i na sferę polityczną, ale i na opinię publiczną również. To jest ustawa właśnie na rzecz innowacyjności. To jest pierwsze tego rodzaju rozwiązanie. To nie jest tak, że w ogóle zaczynamy od zera. Nie. Wiele rzeczy się działo bardzo dobrych, bardzo ważnych i pod niektórymi względami, jeśli chodzi o parametry innowacyjności, jest zupełnie dobrze. Pod dwoma względami jest dobrze, to znaczy na pewno jest dobrze, to znaczy jeśli chodzi o poziom wykształcenia młodego pokolenia, ale również pod względem ilości sprowadzanych do Polski nowoczesnych technologii. Tyle, że to już dzisiaj nie wystarczy na kontynuowanie sukcesu. W związku z tym ta ustawa jest według mnie absolutnie konieczna i jest ważnym bardzo krokiem naprzód. Ona zakłada premiowanie w systemie podatkowym tych firm, które będą inwestowały w innowacyjność. Z podziałem takim, który myślę, że dla państwa środowiska, dla środowiska młodych przedsiębiorców i ludzi ambitnych, którzy w tym obszarze chcą widzieć swoją przyszłość, nie bez znaczenia jest to, że wprowadza wewnętrzne zróżnicowanie między dużymi firmami a firmami średnimi i małymi. Oczywiście w Polsce dominują te małe i średnie firmy, no ale większość z Państwa, którzy tutaj w tym w tym startupie budują swoją przyszłość, no to na ogół są właśnie małe firmy i wszyscy wiemy, że trzeba rosnąć, prawda, żeby sobie skutecznie konkurować czy radzić na, na, w świecie konkurencyjnym. W związku z tym jest preferencja dla małych firm, która wyraża się w tym, że te mniejsze, małe firmy będą mogły, zresztą zgodnie z definicjami, definicjami europejskimi, małe firmy będą mogły korzystać z jeszcze korzystniejszych warunków podatkowych, uzyskując nie tylko zwrot kosztów nakładów, ale również pewien bonus w postaci ulgi podatkowej. Czyli jest różnica między dużymi firmami, które mają mieć ten odpis do poziomu stu dwudziestu procent, a małymi, które do stu pięćdziesięciu procent. To jest w moim przekonaniu rozwiązanie absolutnie niezbędne po to, aby przejść od fazy gadania, tak powiem, o innowacyjności, do fazy tworzenia rzeczywistych ram prawnych, które by nie tylko no, wspomagały ambitnych, ale również stworzyły mechanizm po prostu przyspieszający uzyskiwanie odpowiednich parametrów, które razem złożą się na to. Ja jestem absolutnie przekonany, że to jest realnie możliwe, żeby w ciągu dziesięciu lat Polska z pozycji chyba dwudziestej piątej w tej chwili w ramach Unii Europejskiej, jeśli chodzi o poziom innowacyjności, czyli mówiąc, jesteśmy w ogonie, taka jest prawda, awansowała do pozycji dziesiątej. Warto przy okazji zwrócić uwagę na fakt, że najbardziej innowacyjne są gospodarki krajów skandynawskich i niemieckie. Ale już kraje z tradycyjnie o silnej, silnej, powiedziałbym, czasami zbyt silnej pozycji państwa i takiej scentralizowanych pokusa, pokusach załatwiania spraw przez centralizację władzy na ogół są dużo gorzej pod tym względem. Ale ta dziesiąta pozycja w ciągu dziesięciu lat jest absolutnie możliwa. Jest absolutnie możliwa i to w absolutnej większości parametrów, które decydują o tym, gdzie na tej skali poszczególne kraje Unii Europejskiej się mieszczą. Innym rozwiązaniem, które chciałbym zadedykować Państwu, też trochę, nie, może to nie jest akurat to, aż to powiem, może i to środowisko, no to jest ta innowacyjność musi być także realizowana poprzez stworzenie mechanizmów ułatwionej współpracy pomiędzy ośrodkami naukowo-badawczymi i nauką, a właśnie przemysłem czy przedsiębiorcami, firmami. Temu ma służyć także i zwiększenie atrakcyjności i powiem realnych osiągnięć przydatnych w praktyce przez uczelnie, przez instytucje także naukowo-badawcze. Między innymi, no wszyscy wiemy, że do pewnego wieku, patrzę na Państwa z zazdrością, jest się kreatywnym bardziej albo mniej po prostu i ma się więc większy potencjał uzyskiwania i wiedzy, i jej wykorzystania w sposób kreatywny. I wszyscy wiedzą na świecie, że w związku z tym warto przyciągać do swoich uczelni, do swoich instytucji naukowych młodych doktorantów. Wszyscy wiedzą, my też wiemy, ale do tej pory to była jedna z najsłabszych stron Polski, jeśli chodzi o parametry innowacyjności. Stąd świadomie w ustawie są wprowadzone mechanizmy umiędzynarodawiające jakby naukę polską poprzez otwarcie także i ułatwienia w zakresie studiów doktoranckich podejmowanych w Polsce przez doktorantów nie tylko spoza Polski, ale także spoza Unii Europejskiej. Tak jak wielu najbardziej ambitnych, kreatywnych i zdolnych do sukcesu młodych ludzi jedzie i robi doktoraty na uczelniach amerykańskich i tego są dobre skutki. Także tutaj między, z Państwem rozmawiałem niektórymi osobami, wiem, że też jest istotne, gdzie się po prostu studiuje z punktu widzenia dalszych szans, no to my musimy odpowiedzieć analogicznym procesem. Otwieraniem się i zachęcaniem do studiowania tych najbardziej kreatywnych, najbardziej wnoszących nową wiedzę ludzi u nas w Polsce, bo potem oni zostają z tą wiedzą, jeżeli zyskują szansę na lepsze funkcjonowanie i są zaczynem coraz dalej idącego postępu. No to jest ustawa, która w moim przekonaniu otwiera drogę. Tam jest cała, cała masa innych rozwiązań dodatkowych, jeszcze możemy o, o tym mówić. Ale oprócz tego wydaje mi się, że trzeba tworzyć w wymiarze bardzo praktycznym także rozwiązania adresowane wprost do młodych przedsiębiorców. Już o tym mówiłem, będziemy za niedługo będziemy, zrobimy kolejną odsłonę bardziej szczegółową projektu, który nazwaliśmy Dobry start dla młodych. Start w dorosłe życie, prawda? To jest znaczy między innymi także i we własną przedsiębiorczość. Tu znowu nie trzeba odkrywać Ameryki, aczkolwiek czasami warto. To, bo chodzi o skorzystanie z uczynienie, zbudowanie systemu całościowego przy wykorzystaniu różnych doświadczeń, które są nawet w Polsce. Bo są w niektórych samorządach podobne rozwiązania, czy idące w tą samą stronę. Trzeba z tego jednak zrobić system ogólnopolski, który miał ambitny, który by razem w pakiecie mógł spowodować to, że będziemy, będzie rosła konkurencyjność polskiej gospodarki w oparciu o innowacyjność, ale także o kreatywność i energię jakby młodych przedsiębiorców. Ten pakiet dla młodych będzie miał zresztą i cały szereg innych dodatkowych rozwiązań. Myślę, że na tyle, tyle tytułem wstępu.
Trochę nam zabrała akcja gaśnicza czasu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie prezydencie.